Witam, dogrywam dźwięk, bo tamten mi coś nie pasował i w ogóle no siema. Będzie szybko, krótko, zwięźle i na temat. Zapraszam. Miał być inny film, aczkolwiek wyszedł ten. No i co? No i nic, pogódźmy się z tym faktem, że jest ten film, ale dobra. Mega mi miło za to, że jesteście, za to, że mnie subujecie, więc nie wiem, zostawcie komentarz, łapkę w górę, suba, jeżeli zobaczyliście to w proponowanych albo gdzieś wam się wyświetliło na głównej, będzie mi mega miło. I mega zapraszam was na mojego TikToka oraz Instagrama. Na Insta nic na razie nie wrzucam, a na TikToka tak i nie wiem, pewnie zaskoczy was to, że na TikToku mam po prostu inne włosy niż tutaj i na TikToku pokazuję twarz, a tutaj nie. Ale wiecie dlaczego? Pewnie tak, bo na TikToku są filtry, a tutaj niestety nie mogę użyć filtrów i po prostu muszę na razie kupić wszystko do makijażu i tak dalej, żebym mogła normalnie pokazać mordę. A po prostu czemu na YouTubie mam swój głos, a na TikToku tylko to nagrywam lip-synki? No bo nie wiem, boję się, że znajomi mnie tam znajdą. Aczkolwiek tutaj też mogą mnie znaleźć, a tam mam ich chociaż zablokowanych, ale nie wszystkich. No i po prostu mam perukę, bo nie chcę, żeby ludzie, moi znajomi wiedzieli, że nagrywam na YouTubie. Oczywiście content u mnie dalej się będzie rozwijał, będzie rósł, a na razie po prostu jeszcze jako początkujący YouTuber to nie wiem za bardzo, co by wstawiać, aczkolwiek mam już jakieś pomysły, co nie? Ja PD, ale szybko nawijam. Nie no, aż tak szybko to nie, bo jakiś szybciej nawija, ale dobra, <laughs> wracając, to tak content jeszcze będzie zajebisty, będziecie mogli super, mega, a jeżeli chcecie dostać mega super content, to sub, like i komentarz. Elo! TikTok, Insta w opisie, a jeżeli nie, no to wam po prostu jest napisane przy TikToku i tak samo mam na Insta, no to tyle.